Dzień dobry w kolejnym odcinku w drodze. Dzisiaj będę musiała bardzo głośno mówić, <clears throat> ponieważ nadal nie mam mikrofonu, ale jadę do Polski i mam nadzieję to załatwić. Słuchajcie, mam wrażenie, że jak środa, to musi być w drodze. W sumie nie miałam takiego planu, żeby ten dzisiejszy odcinek nagrać, ale, ale po tym, co się dzieje, to stwierdziłam, że chyba trzeba parę słów powiedzieć. No słuchajcie, zaraz się okaże, że mamy przełom, znaczy mam nadzieję, że tak się okaże. Szkoda, że nie w wojnie, ale przełom w stosunkach polsko-ukraińskich, na który czekaliśmy i mam nadzieję, że w końcu się zrealizuje, jakieś osiemdziesiąt lat. Otóż po wizycie ministra spraw zagranicznych Ukrainy Andrija Sybihi w Polsce i spotkaniu z ministrem spraw zagranicznych Polski Radosławem Sikorskim wydane zostało wspólne oświadczenie, z którego wynika, że Ukraina nie widzi żadnych przeciwwskazań, nie jest również przeciwna ekshumacjom ofiar rzezi wołyńskiej. No na te słowa czekaliśmy bardzo długo. Pytanie tylko, czy to nie będzie tak jak w poprzednich latach, że na słowach się skończy. Chociaż z drugiej strony pamiętamy też memorandum byłego prezydenta Ukrainy Poroszenki, które mówiło jednak trochę co innego. No, na razie wiemy, że obie strony są zgodne co do współpracy przy ekshumacjach. Ma nie być blokad. Zobaczymy to pewnie niebawem w odpowiedzi strony ukraińskiej na zawieszone tak naprawdę wnioski Instytutu Pamięci Narodowej, Polskiego Instytutu Pamięci Narodowej, jeśli chodzi o kwestię ekshumacji. Zobaczymy, jak skończą się odpowiedzi na wnioski Stowarzyszenia Polsko-Ukraińskie Pojednanie, bo przypomnę, że jeszcze kilka tygodni temu petycja, która była tworzona do prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w tej sprawie, została jakby od razu odrzucona. Jeżeli okaże się, że rzeczywiście tym razem sprawa ruszy i tak naprawdę najważniejsza różnica dzieląca przecież Polskę i Ukrainę i dająca tak naprawdę największe paliwo ruskim trollom, bo zawsze wyciągany jest Wołyń w stosunkach polsko-ukraińskich. Jeżeli ona ruszy do, do, do przodu, to wyjdzie chyba na to, że zmiana na stanowisku ministra spraw zagranicznych Ukrainy była jednym tutaj z najlepszych ruchów, jeśli chodzi o obecny rząd w Kijowie. No ale poczekajmy, na razie zapowiedzi mówią o tym, że pierwsze ekshumacje miałyby ruszyć wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaraz pewnie pojawią się pytania, a dlaczego nie już? No dlatego, moi drodzy, że o, pogoda za oknem widzicie jaka jest, lepsza nie będzie. No i na pewno nie jest to dobry moment, by, by prowadzić takie, takie prace. Nie, nie pytajcie mnie, czy trwają w tej chwili jesienią i zaraz zimą ekshumacje ciał oficerów Wehrmachtu, bo tego nie wiem, wydaje mi się, że na razie przynajmniej o tym nie słyszymy.
Jeżeli mówimy też o wiośnie, to znaczy, że jest kilka miesięcy, by jakby przygotować całe procedury. Jeżeli ktoś ma świadomość tego, jak wyglądają ekshumacje i jak powinny być prowadzone, no to, to, to ma tego świadomość, że to nie jest taka prosta sprawa. Oczywiście e, faktycznie można przeprowadzić sprawy, sprawy szybciej, ale gdy też pogoda na to pozwala. Ja byłam obecna przy ekshumacjach w Izium, w obwodzie charkowskim, po wyzwoleniu tego obwodu jesienią, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy ekshumacja dotyczyła masowego grobu cywilów wojskowych zabitych przez, przez Rosjan przez pół roku pełnoskalowej wojny, ale też musicie brać pod uwagę, że to była zupełnie inna sytuacja, bo w sytuacji wojennej to trzeba było naprawdę robić na wczoraj, żeby też pewne rzeczy łatwiej było udowodnić. A po osiemdziesięciu latach, proszę mi wierzyć, pół roku nie zrobi różnicy, ale ja jestem przekonana i mam jakby taką głęboką nadzieję, że tym razem obie strony odrobią lekcje, nie będzie tu już żadnych niesnasek. Prace ruszą rzeczywiście, rzeczywiście w wiosną przyszłego roku i po tych bardzo rzetelnych, też mam nadzieję, badaniach i ekshumacjach będziemy mogli, będziemy mogli powiedzieć o rzezi wołyńskiej jeszcze więcej. Rodziny będą mogły godnie pochować swoich bliskich, uczcić pamięć o nich, a jakby ta najgorsza sprawa nierozwiązana między Polską a Ukrainą będzie mogła zostać zamknięta. Tyle, tyle na ten temat. Co wydarzyło się jeszcze, jeszcze wczoraj? To jest też istotne z punktu widzenia, z punktu widzenia jakby całej wojny w tej chwili. Wspominałam Wam w podcaście, że Rosjanie zaczęli już sami na swoim terytorium produkować drony Shahed. Nie muszą już czekać tylko i wyłącznie na dostawy z Iranu. Są, są w stanie wyprodukować drony, są w stanie wyprodukować prawdziwe drony, są w stanie wyprodukować drony, które latają w rojach i mają tym samym utrudnić pracę ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, ale są niestety w stanie też wyprodukować drony z głowicą termobaryczną i one też są używane. No, wczorajszy, wczorajszy atak na Ukrainę to sto osiemdziesiąt osiem dronów i cztery Iskandery. Połowa pocisków została zestrzelona. Oczywiście nie jest to podawane przez obronę przeciwlotniczą jakiego typu szachidy zostały zestrzelone, więc nie wiemy, czy to są te straszaki z roju, czy to są te bojowe. I jak zwykle część dronów też została zagłuszona i po prostu zostały unieszkodliwione. No już chyba zgodnie z tradycją przynajmniej jeden poleciał w kierunku Białorusi. W ostatnich dobach takich ataków szachidami zdarzały się też drony, które cofały się na terytorium Federacji Rosyjskiej. Także tak, tak to w tej chwili wygląda. W zasadzie jak sobie popatrzyłam na kończący się listopad, jeszcze nie ma oczywiście pełnych danych, musimy na nie chwilę poczekać, ale bez wątpienia listopad będzie rekordowy pod względem ataków szachidami. To myślę, że to już nie będziemy w setkach liczyć jak dotychczas, tylko zdecydowanie w tysiącach, no bo jeżeli jednej doby mamy sto osiemdziesiąt osiem wypuszczonych szachidów, to pomnóżmy to sobie przez te trzydzieści dni. Oczywiście nie każda doba wygląda tak samo, ale to już nie są ataki po kilkanaście czy kilka dronów, tylko przynajmniej kilkadziesiąt i mam wrażenie, że zasoby Rosjan w tej kwestii są jakby równe nieskończoność. Jeżeli chodzi o sytuację na froncie, to takie duże podsumowanie mieliście w podcaście poniedziałkowym. Mam taki plan na poniedziałek następny, w kolejnym odcinku zrobić trochę, trochę dłuższą część w zapiskach z Niedonieckiego Kwadratu, właśnie z zapisków na froncie, bo sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka. Najcięższa chyba na <clears throat> Donbasie. Wszystkie źródła analityczne, wszystkie największe ośrodki analityczne, podawał to Reuters, mówią, że w takim tempie, w sensie w tak szybkim tempie, tam Rosjanie nie posuwali się jeszcze od czasu pełnoskalowej wojny. No i niestety, jeżeli popatrzymy sobie nawet na ogólnodostępne mapy, chociażby Deep State Map, to zobaczcie, jak wygląda sytuacja pod Kurachowem. W zasadzie myślę, że tutaj nikt się nie pomylił, gdy mówiliśmy niedawno, jeszcze dwa tygodnie i Kurachowe zostanie zajęte. No wszystko, wszystko wskazuje na to, że zostanie zajęte niestety przez Rosjan do końca miesiąca. Tam nie ma szans w walkach ulicznych na odbicie miasta. Rosjanie zajmują już połowę mniej więcej Kurachowego. W zasadzie do, doszli już do takiego osiedla, to są już takie wyższe, wyższe budynki mieszkalne, to na pewno utrudni walki, bo wspominałam Wam, że te walki uliczne zawsze w takich miejscach są trudniejsze, no ale po, po zdobyciu Selidowego po prostu sytua- sytuacja Kurachowego stała się naprawdę trudna. Trochę się sprawdziły informacje o tym ataku rosyjskim od Wielkiej Nowosiłki i próbie wzięcia jakby w Ukraińców w okrążenie, a, a trochę nie, bo jednak to nie były te siły, o których się mówiło. Natomiast jeżeli popatrzycie na mapę już tam Jelizawietiwka, to były pozycje naszych, naszych kolegów jeszcze niedawno z drończyków z jednej, jednej z ekip.
Jeszcze tak naprawdę tydzień temu, kiedy rozmawialiśmy, to właśnie tam byli na pozycjach. No na szczęście w porę, w porę udało się ich ewakuować, bo gdyby tam zostali w okrążeniu, to nie zostałoby z nich, podejrzewam, nic. No i tak naprawdę sytuacja, sytuacja jeszcze w okolicach Czasiw Jaru. Kontrola w tej chwili to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Najgorsza sytuacja wydaje się gdzieś na kanale i w okolicach kanału. Ona jest tam najtrudniejsza. No ale to znowu wracamy do tematu, tematu walk ulicznych. Czasiw Jar utrzymywany jest przez Ukraińców bardzo długo. On jest na pewno bardziej strategiczny niż, niż broniony przez ponad rok Bachmut. Czy uda się go utrzymać? No było, byłoby dobrze, bo on jednak trochę spowalnia i wykańcza na tym odcinku frontu Rosjan, no ale na to, na to przyjdzie, na to przyjdzie poczekać. Ukraińcy robią swoje po zgodzie Stanów Zjednoczonych na użycie rakiet dalekiego zasięgu. Jak nie lotniska, to rafinerie. Cóż, Rosjanie chyba wzięli to sobie do serca, bo wczoraj oficjalnie Ministerstwo Obrony Narodowej Federacji Rosyjskiej zapowiedziało, że spotka się to z działaniami odwetowymi. Tylko nie do końca zrozumiałam, czy tylko i wyłącznie jeśli chodzi o Ukrainę, czy o kraje, które pozwoliły użyć swoich pocisków, w tym Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię, bo przecież to nie tylko ATACMS, ale i Storm Shadow. Czekamy, moi drodzy, na rozwój wypadków. Może teraz chwila, która pozwoli na to, by trochę emocje po wyborach w Stanach Zjednoczonych opadły. No i zobaczymy w styczniu, co po zaprzysiężeniu na prezydenta zrobi Donald Trump. Umówmy się, że to będą i tak najważniejsze decyzje, jakie będą dotyczyć Ukrainy. Tymczasem pozdrawiam standardowo w drodze, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajków, no i do zobaczenia, do usłyszenia.